Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca, jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę i na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje, kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Często myślimy, że życie duchowe jest bardzo skomplikowane, trzeba wykonywać jakieś trudne modlitwy, jakieś trudne praktyki. A tak naprawdę wiara chrześcijańska sama w sobie jest bardzo prosta. Często my ją komplikujemy. W wierze chodzi o to, by mieć relację z Ojcem, by Mu zaufać, by odkryć siebie, że ja jestem Jego synem, Jego córką. Zaufać Mu w tym, że On się troszczy o mnie i starać się w swoim życiu, skoro otrzymuję miłość od Niego, skoro otrzymuję troskę od Niego, starać się też troszczyć się i kochać innych. Tak jak na tyle, ile możemy, każdego dnia walcząc z naszym egoizmem i starać się, by nad naszym złym, złym zachowaniem, nad naszym egoizmem zwyciężałaby miłość. Ale przede wszystkim nasza wiara chrześcijańska koncentruje się na Eucharystii. To jest ciekawe, że ten chleb, ten biały opłatek przemieniony, który spożywamy, daje nam życie wieczne. Jakie to jest proste. Tak proste, że często budzą się w nas jakieś wątpliwości. Jak ten, przyjmując ten opłatek, ten chleb eucharystyczny, mamy życie wieczne? Tak. Uwaga, nie będziemy mieć, ale mamy już. Jezus Chrystus mówi, kto spożywa ten chleb, nie umrze, ma życie wieczne w sobie. Już dzisiaj nosimy w sobie zadatek tego życia. Święto Zmartwychwstania, czas Wielkanocy to jest też czas, kiedy my, kontemplując Chrystusa Zmartwychwstałego, uczymy się też patrzeć na siebie w innym świetle. Uczymy się też patrzeć na swoje życie, które się nie kończy, ale które się ciągle przemienia. Przemienia się w Boga, przemienia się w to, co jest piękne, co jest dobre, co jest szlachetne. Każdy z nas boi się śmierci i każdy z nas ucieka przed tą śmiercią, i tą cielesną, i tą duchową. Ta cielesna to wiadomo, a przed tą duchową uciekam przed tą śmiercią przekreślenia, zapomnienia, odrzucenia. Każdy z nas boi się tego, dlatego walczymy wszelkimi sposobami, by być widzianymi, by być ludźmi, którzy zwracają wzrok innych osób. Staramy się, by nas zauważyli, by nam klaskali, bo cały czas chcemy żyć. Ale właśnie ta pogoń, ta, przepraszam, ucieczka od tej śmierci prowadzi nas nieraz w takie koło zamknięte, że my koncentrujemy się na siebie i robimy wszystko, by zwrócić uwagę na siebie. Zrobimy wszystko, by zaistnieć. Kto rzeczywiście uwierzy Ojcu i kto przyjmie Jezusa Chrystusa jako swego Pana i Zbawiciela, ten w końcu zrozumie, że nie musi uciekać od śmierci, bo dla niego śmierć jest początkiem życia. I właśnie dlatego Jezus mówi, kto wierzy we mnie i spożywa moje ciało, ten chleb, który daje życie, będzie żył na wieki. Dla nas śmierć to jest narodzenie. Dla nas ostatnia chwila, kiedy przyjdzie w naszym życiu, jest dla nas przejściem. A więc dlatego i każda nasza śmierć, też którą doświadczamy każdego dnia, odrzucenie, zapomnienie, zbagatelizowanie nas. Jeżeli to wszystko przeżywamy z miłości dla miłości, może się stać początkiem nowego życia. Niech was wszystkich Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.